Cześć i czołem, tutaj Susan W. Witam Was w pierwszym odcinku, którym będę się reprezentowała, więc tak, na przywitanie chciałabym powiedzieć, że mam nadzieję przynajmniej, że to miejsce, ten mój stolik, to miejsce będzie miejscem, w którym będziemy się spotykać przynajmniej raz na tydzień.
Zapraszam.
W nim będę zaczynała wszystkie odcinki, przynajmniej postaram się. Tak, to chyba na tyle a propos miejsca. Teraz raczej powiem Wam coś o mnie.
Po to zrobiliśmy.
Ten filmik oglądacie, bo chyba po to.
Ja się nazywam
Więc zaczynamy. Ja się nazywam Nazwisko chyba nie będzie Wam potrzebne.
Zuzia.
Skąd też się wzięła nazwa w ogóle kanału? Wzięła się dlatego, bo Zuzanna po angielsku to Susan, a bardzo mi się podoba to imię, więc tak, skąd macie już odpowiedź, jeśli będziecie się pytać, zadawać sobie pytanie, skąd wzięła się ta nazwa. A W to pierwsza litera mojego nazwiska. Więc tak, ja może tak powiem na początku, jaki jest mój ulubiony kolor. Mój ulubiony kolor to turkus. Mam rodzeństwo, mam jedną siostrę w wieku 21 lat, ma na imię Marta. I brata, który się nazywa Jakub Wantuch, mogliście już o nim słyszeć, bo jest koszykarzem. I teraz będzie kończył 25 czerwca 18 lat, więc tak nie mogę się doczekać. I niestety się oni już wyprowadzili. Brat jest w internacie, choć i tak pewnie przyjedzie do nas niedługo. A siostra oczywiście się wyprowadziła na studia. Aha, nieważne. Tak, ja chodzę do szkoły podstawowej numer 13. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? Moimi ulubionymi youtuberami są Gram, Paule i oczywiście razem Glam, Naruciak, Stu, oczywiście Rembol, którego serdecznie pozdrawiam, i Julia Kobus. I Stu, nie wiem, czy mówiłam już Stu. Tak, chodzę do piątej klasy. No i co wam tu jeszcze powiedzieć? Mam nadzieję, że będą wam się podobały filmiki i po prostu, więc pa pa. Więc pa!